Agadir. Początek listopada. Piękna, szeroka plaża. Wzgórze z kolejką. Jesteśmy w hotelu Al Moggar, który znajduje się centralnie na promenadzie ciągnącą się chyba całym Agadirem. Super rewelacja, czyściutka plaża. Sklepiki, sklep z sokami. Jest rano, więc wszystko zamknięte. Ale od dziesiątej zaczyna tu wszystko żyć. O, piękne miasto. Ale to nasz hotel. Al Moggar, Garden Beach. Wejście od strony plaży. To jest sklepik, który jeszcze zamknięty. Bardzo przystępne ceny. Wszystko można kupić, wodę, napoje, prysznice i miejsce, gdzie tętni życie cały dzień. Duży basen. Bardzo fajny. Obok restauracja. Można zjeść jakiegoś fast fooda, napić się piwka. Małe piwko w całym hotelu, malutkie, dwieście pięćdziesiąt dirhamów, czyli jakieś dwa i pół euro. Większa Casablanca trzysta pięćdziesiąt, trzy i pół. I jeszcze są jakieś Budweisery, Heinekeny po cztery i pół euro. Bardzo duże pokoi. Położenie hotelu rewelacja. Naprawdę super.
Ładny ogród. Na górze restauracja, lobby, fast food Al Moggar. Bardzo fajne jedzonko w przystępnych cenach. Za chwilę Wam nagram cennik. Dojdziemy do małego basenu. Jest siłownia. Ogólnie hotel bardzo fajny. Znaczy tak, infrastruktura, jedzenie bardzo dobre, śniadania i kolacje. No super, omleciki, wszystko przy sobie pieką, kolacje bardzo fajne, zawsze <coughs> mięso i ryba do wyboru. Nie ma tego dużo, ale wszystko jest świeże, smaczne. Naprawdę jedzenie, jedzenie nam się bardzo podobało. O, tu jeszcze jest restauracja płatna. Można sobie zamówić rybkę, jeśli ktoś jest powiedzmy tylko na śniadaniach. Choć nie jedliśmy, bardziej się zawsze wypuszczamy gdzieś w głąb Agadiru. O, to jest restauracja. A tam jest mały basen. Czy stąd będzie widać? O, tam jest mały basen. O.
No i tak mówimy o samych plusach, ale są też minusy tego hotelu. Na pewno minusem jest pokój. Dostaliśmy pokój no, z widokiem na morze, nie mogę powiedzieć, poranna kawka, jeśli się ma swój czajnik z widokiem na morze, robi robotę. Ale pokoje są stare. Łazienka w naszym pokoju to jest no tragedia. Aż tego nie chciałem nagrywać. Po prostu jeśli byście chcieli tutaj hotel, no to raczej brać jakiś wyremontowany albo coś, nie? Ponieważ no, no nie, nie jest najlepiej. Delikatnie mówiąc. O, tutaj jest stołówka, śniadanka. Jest pora śniadania. Ludzi trochę jest, ale naprawdę śniadanka bardzo pyszna. O, tam jest stołówa. Widok na górę, wieczorem podświetlona rewelacja. O, to wam pokażę ceny fast fooda w barze hotelowym, płatne, ale ceny bardzo przystępne. O. Burgery, pizza, tortille, tacosy. O. O. I jeszcze, jeszcze bardzo ważna rzecz, ponieważ nie ma w tym hotelu Ola. Jeśli ktoś na przykład by chciał się napić drinka, piwka, wódeczki czy whisky, a nie chce płacić dwa i pół euro za miniaturowe piwko, po wyjściu z lobby, o, tu jest lobby bar, można soki owocowe wypić, sklepik hotelowy.
Taksówkarze atakują od samego rana. Wychodzimy. Wychodzimy z hotelu. Idziemy sobie w lewo. Spacerkiem. O, ruch jak zawsze olbrzymi. Tak około, a może sto metrów. Tu przechodzimy sobie przez pasy. Ja tego oczywiście nie będę robił, bo chcę wam tylko pokazać, gdzie jest bardzo fajny sklep. Jak ktoś wieczorem lubi się rozluźnić, jest to tam już widać Drink Store. Naprawdę ceny fajne. Wszystko sobie kupicie. Normalne piwko dwadzieścia trzy dirhamy. Wódeczka, whisky. Troszkę drożej niż u nas, ale, ale idąc na plażę czy gdzieś tam, warto sobie coś ze sobą wziąć i powiedzmy kupić tutaj. <laughs> O, no to tyle. Tyle, co wam miałem do pokazania. Agadir polecam. Hotel. Kurczę, no chyba też, no poza tym pokojem. No i będąc w pokoju polecam sobie wziąć coś na mrówki, bo jest ich mnóstwo. Mnóstwo są wszędzie, wchodzą do wszystkiego. To są takie mega mankamenty. Hotel na plus, nasz pokój bardzo, bardzo, bardzo na minus. Łazienka syf, pokój stary i wszędzie mrówki. Dzięki, na razie, hej.